Trzynasta minuta spotkania, Konrad Łąkała i B S F A B J Bochnia prowadzi z I S D Tulice jeden do zera. W dwudziestej minucie spotkania drugą bramkę dla zespołu z Bochni zdobywa Adam Wędzony, zawodnik z numerem dziewiętnastym. Żółtą kartkę drugą i w konsekwencji siatkowa bramka Patryk Kilian z zespołu gości. Trzydziesta dziewiąta minuta. Piotr Madras, Gol numer pięć i drugi tego zawodnika publiczności. Szanowni Państwo, B S F A B J Bochnia pokonuje B S F Gliwice pięć do zera, dwie bramki Piotra Matasa, jedna Romeo Pereiro.
Dzień dobry, jest z nami szkoleniowiec zespołu gości Nikola Morozow, doświadczony zawodnik w wielu klubach polskiej ekstraklasy. Prosimy o ocenę dzisiejszego spotkania.
Ocena, no dzisiaj zabrakło nam ewidentnie sił. Drużyna z Bochni młoda, wybiegana. Zbyt łatwe błędy tak w obronie popełniliśmy, na co uczulałem drużynę dzisiaj. Pierwsza bramka stały fragment gry, druga bramka błędy indywidualne w obronie, trzecia też gdzieś tam już graliśmy w osłabieniu. Później musieliśmy się otworzyć i niestety dostaliśmy czwartą i piątą. Wyciągamy wnioski, jesteśmy młodą drużyną. Zaczęliśmy przygotowania dopiero miesiąc temu, dlatego te błędy mogą się zdarzyć.
Jak ma wyglądać ten projekt futsalu w Kobierzycach?
Chcemy powoli stopniowo budować drużynę, żeby w przyszłości występować na najwyższym poziomie, czyli na futsal Ekstraklasie. Na razie uczymy się, chłopacy niektórzy też dopiero uczą się futsalu. Chcemy powoli, stopniowo budować zespół na przyszłość.
Dziękuję. Witamy na konferencji szkoleniowca zespołu gospodarzy. Debiut przed własną publicznością pięć zero. Można coś chcieć więcej?
Myślę, że super rozpoczęliśmy sezon w meczu, podczas meczu domowego. Tylko się cieszyć, że kolejne trzy punkty, że bardzo dobrze zagraliśmy i, i tylko cieszy nas w miarę wypełniona hala. Oczekujemy na większą ilość kibiców, większą ilość kibiców chcielibyśmy zarazić futsalem w Bochni i, i mam nadzieję, że kolejne dobre wyniki będą tylko działać na naszą korzyść i, i jeszcze więcej osób zacznie się interesować futsalem.
Jak pan oceni debiutujących przed bocheńską publicznością nowych zawodników?
Myślę, że Milinton bardzo dzisiaj dobrze zagrał. Wchodził w pojedynki jeden na jeden. To, co od niego dzisiaj oczekiwaliśmy. Minor jest typowym pivotem, który, który również schodzi do pozycji cztery zero, tam potrafi grać również. Też wykonał zadania, do którego, też wykonał zadania, które dzisiaj do niego należały, aby utrzymać piłkę, przytrzymać, zagrać do tyłu. Więc wydaje mi się, że są to bardzo dobrzy zawodnicy, którzy wzmocnili nasz zespół. I z każdym kolejnym treningiem, z każdym kolejnym meczem tylko to będzie coraz bardziej owocować.
Objął pan w takich nietypowych dość okolicznościach funkcję pierwszego, trenera pierwszego zespołu, znaczy z zespołu seniorów. Jak się pan czuje w tej sytuacji? Bo to duże wyzwanie, odpowiedzialność, no i taka też niespodziewana, niespodziewany awans, że tak powiem.
Zgadza się, troszkę w... nie życzyłbym sobie i nikomu, kto zostaje w takiej roli szkoleniowcem, więc przede wszystkim chciałbym podziękować trenerowi Marcinowi Waniszkowi za całą wykonaną pracę tutaj, za jego wsparcie i każde zwycięstwo w swoim imieniu mówię i mam nadzieję, że także w imieniu drużyny dedykujemy dla trenera Marcina. Mocno trzymamy za niego kciuki za powrót do zdrowia. I jest to, opisując swoje, swoje jakby pierwsze wrażenia, jak to wygląda, no jestem w, jestem w nietypowej roli, troszkę ciężkiej na początku, bo z zawodnika, z kolegi staję się trenerem, jeżeli mogę takiego słowa użyć i, i teraz ja odpowiadam za zespół, ale po to są wyzwania i trzeba je podejmować. I miejmy nadzieję, że jak będą tylko takie wyniki jak dzisiaj, to, to mogę zostać jak najdłużej.
A y, przewiduje pan grę, czy, czy tylko jako trener z, z, na ławce?
Nie, wydaje mi się, że już w tym momencie moja gra zakończyła się definitywnie. Jest tu bardzo ciężko kierować zespołem i grać na boisku.
No właśnie, powiedział pan, że wcześniej był kolega, teraz, teraz trener. To też pewnie dla pana jakieś nowe doświadczenie, no bo wcześniej byliście po jednej stronie barykady, teraz niby idziecie też, wiadomo, w jednym kierunku, ale też te relacje troszeczkę się zmieniły.
Jak najbardziej zgadzam się, relacje zmieniły się. Teraz dużo zależy od moich wcześniejszych kolegów, a obecnie teraz zawodników, o, też o samą dyscyplinę, o respektowanie decyzji, też podążanie za wskazówkami treningowymi, więc też jestem w nie, dość nietypowej sytuacji, więc mam nadzieję na, na współpracę, jeżeli chodzi o zawodników, o respektowanie decyzji i wykonywanie założeń treningowych. I tylko miejmy nadzieję, że to zacznie przynosić efekty i, i tyle.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Dzięki.